Chwileczkę. Ależ ten człowiek zachowuje się nieodpowiedzialnie. Pali publicznie. Opiernicza się w godzinach pracy, kiedy naród haruje. Mm. I śmie jeszcze wygłaszać jakieś tam farmazony, publikując je, to znaczy pozwalając sobie na to, by ktoś to kiedyś usłyszał i zasugerował się tym. Hmm. Nieodpowiedzialne. Oto mój większy wieczny syndrom. Ten, który zamykał mi usta i spychał mnie do ciszy, udawania, szukania prawdy akceptowanych poprzez pozwalanie sobie mówienie głosem jedynie ludzi, którzy są jak to słońce za moimi plecami, powodując, że mniej widać mnie, bardziej widać słońce, więc jakby co, to oni. Szczerze mówiąc, przyznaję się bez bicia, że właśnie dlatego wybrałem swego czasu buddyzm na swojej drodze, ponieważ było duże polowanie na czarownicę, kiedy szukałem swoich nauk w mojej przestrzeni. I wszyscy ci, którzy nie mieli wystarczającego podparcia w tradycji, byli natychmiast dyskredytowani jako nowowiary, kocie wiary i wszelkiego rodzaju seksiarstwo. Dziś się tak tego tałatajstwa namnożyło, <clears throat> takiego jak ja, że o wiele ciężej jest z tym walczyć, a nikt nie zaryzykuje masowej akcji. E, tymczasem zrobiłem sobie kuku, bo moja podświadomość pragnęła mówić własnym głosem i wyrażać moją własną naturę. A więc yy, odnajdując buddyzm, nie poszedłem do cnotliwej monastycznej szkoły i tam, nie wiem, żaden zen, żaden Dalaj Lama, tylko wybrałem sobie lamę, który wyraża się niepoprawnie politycznie, uprawia seks bardzo często i ma dosyć jeszcze bardziej burzliwą przeszłość. Szczerze mówiąc, im jest starszy, tym bardziej jest kontrowersyjny. Mogę się zasłaniać tradycją wielosetletnią, wielotysięczną tradycją linii przekazu. Nie zmienia to faktu jednak, że będę musiał zawsze własną twarzą reprezentować to, co wybrałem. I teraz uwaga, odpowiedzialność jest ciężarem. Wiedzą to wszyscy, którzy kiedykolwiek poszli w jej stronę. Odpowiedzialność jest ciężarem również wtedy, kiedy jej unikać. Odpowiedzialność jest ciężarem, ponieważ ciężar jest yy, moim mariażem z grawitacją. To dzięki odpowiedzialności ja ze świata mm, subtelnych y, jakichś tam angelologicznych y, y, surfingów wkraczam w materię, czyli robię to, co świadomość y, powinna robić. Ponieważ to ją przyciąga, ponieważ po to właśnie materia, po, po co właśnie materia stała się człowiekiem, żeby odbierać świadomość i po to właśnie świadomość stała się człowiekiem, żeby penetrować materię. W związku z tym odpowiedzialność jest tym, co kotwiczy mnie w doświadczeniu, które nazywa się ja. Jednakowoż czy, czym się różni ciężar odczuwalny odpowiedzialności od ciężaru yy, właściwego? Ciężar yy, właściwy polega na tym, że on zawsze jest taki sam. On jest dokładnie taki jak ja. Ciężar odczuwalny natomiast zwiększa się, im silniej eksportuję swój punkt ciężkości, koncentracji tej odpowiedzialności na zewnątrz siebie. Im większe wybieram obiekty, im więcej ich wybieram i im dalej od siebie je wybieram, tym większe są przeciążenia, tym większa karuzela, tym większy e, żyg w związku z tym i tym większe wycieńczenie. Więc jeżeli przerzucam ciężar odpowiedzialności za e, siebie na rodzinę, czy to poprzez martyrologiczne oddanie dla nich i, i wyrzeczenie się siebie, czy też poprzez e, projektowanie na nich własnych roszczeń. Są dwa bieguny tego samego wyparcia, z tą różnicą, że oba są tak samo daleko od centrum. I stąd y, taki właśnie rezultat. Więc im silniej y, projektuję to na zewnątrz siebie, tym potężniejsze przeciążenie otrzymuję i tym większy ciężar odczuwalny mojej odpowiedzialności powoduje, że chcę od niego uciec, ponieważ chcę się odciążyć. To jest naturalne, ponieważ nie przyszedłem tutaj po to, żeby doświadczać przeciążenia. Yy, znaczy, może byłem, jest tak, skoro tak właśnie jest. Ale skoro nie jest to dla mnie przyjemne, to znaczy, że mam znaleźć swój środek. I ten środek odnajduję w momencie, w którym przesuwam środek odpowiedzialności, czyli tego ciężaru, tam blisko siebie, jak to możliwe. To znaczy, że zaczynam przede wszystkim skupiać się na sobie i doświadczać siebie jako źródła wszystkiego, co doświadczam i zamówiającego wszystko, co doświadczam. Najpierw oznacza to akceptację, że te przeciążenia, które mam, czyli maksymalna niewdzięczność innych wobec mojej roszczeniowości i maksymalna y, niewdzięczność innych wobec mojej ofiarności, w zależności od tego, jakie przeciążenie wybrałem, To jest coś, czego ja chciałem. Po to, żeby doświadczyć spiralnego schodzenia się tego do punktu środka, a może później znowu wyrzucenia tego gdzieś na zewnątrz i doświadczenia przeciążenia, tym razem jednak na pełni świadomym procesie. Jednak, żeby zrozumieć komfort odpowiedzialności, bo to też jest istotne, żeby zrozumieć, że istnieje coś takiego jak komfort odpowiedzialności, muszę ten środek ciężkości skupić maksymalnie w miejscu, w którym siedzę. W czasie i w przestrzeni. W przestrzeni, czyli wobec innych ludzi, wobec yy, zwalniając inne osoby z odpowiedzialności odpowiadania za to, jak się czuję, yy, a jednak zauważenia ich wszystkich jako manifestację mnie samego. W czasie, czyli ograniczając siebie, postrzeganie siebie do czasu teraźniejszego, przyjmując jednak, że moje postrzeganie czasu przyszłego, przeszłego i to, jak mnie to dzisiaj determinuje, jest zależne ode mnie i to, jak ja to zinterpretuję, i to jest moja prawda. Odpowiedzialność to grawitacja, odpowiedzialność to ciężar. Odpowiedzialność to ciężar, którego albo używamy, będąc, mając w środku swojego brzucha, albo jest to ciężar, który nas przytłacza, ponieważ jest na dalekiej orbicie. To mój wybór, po jakie doświadczanie ciężaru, czyli doświadczanie środka ciężkości, a więc grawitacji, a więc istnienia, a więc miłości, wybrałem ja. I czy uczynię moją orbitę zewnętrzną odpowiedzialną za to, jak ja się czuję i wtedy nigdy nad tym do końca nie panuję, czy też spocznę w środku ciężkości, przyjmując odpowiedzialność wyłącznie za środek, a wszystko na zewnątrz jest efektem emanacji tej grawitacji z środka mnie. Jak to wygląda w praktyce? W praktyce to wygląda tak, że przyjmuję po pierwsze i akceptuję wszystkie koszmary, które obecnie są treścią mojego życia, jako przeciążenie, które wybrałem. A następnie obserwuję, co się dzieje, kiedy lęki z tym związane zbliżają się do mnie coraz bardziej i inkorporują coraz silniej we mnie, przez co kondensuje się jądro ciężkości we mnie. I wydarzenia, które się dzieją, traktuję jako pozbawione ciężaru odpowiedzialności, a jedynie przyciągane przez grawitację, którą jestem ja. Zmiana punktu widzenia. W skrócie, jestem ja. I ode mnie wszystko się zaczyna. I dla mnie to wszystko się dzieje.